Podważanie siebie. Podważanie swojej wartości, podważanie swoich kompetencji, umniejszanie swojej wartości. To kobiety robią nagminnie. A co jeśli ci powiem, że nie musisz przestawać tego robić, jeśli chcesz, jeżeli bardzo lubisz podważać, to możesz to robić wciąż, możesz to robić z korzyścią dla siebie.
Oh my God!
Jeśli twoją naturą jest taki bardzo rozpanoszony krytycyzm, tak bym to nazwała, to pokażę Ci pewien trik, który polecam Ci przetestować, sprawdzić. U mnie to przynosi spektakularne efekty. Ja kiedyś byłam mistrzem podważania siebie. Ja napierdalałam w siebie tak długo i tak mocno, że wyhodowałam sobie chorobę autoimmunologiczną, która odebrała mi na kilka ładnych lat yy, władzę w dłoni. Na co zamieniłam tę moją przez lata tresowaną umiejętność? Podważam każdą rzecz, którą słyszę. Podważam sensowność wiary w każde głupie albo niegłupie przekonanie, które mam o sobie. I tak robię ze wszystkim, w co wierzę, co czytam, czego słucham, kogo słucham. Czy to nie cenna umiejętność?